Zastanawiałeś się kiedyś, co by było, gdybyś zamiast kupić iPhone'a jedenaście podczas premiery, zainwestowałbyś te pieniądze w akcje Apple. iPhone jedenaście został wydany dwudziestego września dwa tysiące dziewiętnastego roku, a jego cena za wersję sześćdziesiąt cztery gigabajty wynosiła około osiemset dolarów. W dniu premiery cena akcji Apple'a wynosiła pięćdziesiąt trzy dolary za akcję, więc co by się stało, gdybyś te osiemset dolarów przeznaczył na akcje? Za osiemset dolarów mógłbyś wtedy kupić około piętnastu akcji Apple. Obecna cena akcji to dwieście trzydzieści dolarów, więc pytanie, ile byś zarobił? piętnaście akcji po obecnej cenie dwieście trzydzieści dolarów daje łącznie trzy tysiące czterysta pięćdziesiąt dolarów. Oznacza to, że twoja inwestycja wzrosłaby o dwa tysiące sześćset pięćdziesiąt dolarów. Więc zamiast iPhone'a jedenaście na tą chwilę miałbyś trzy tysiące czterysta pięćdziesiąt dolarów.